Dzień dobry Państwu, Michał Cieśla, poranek w SILESIA24. Jeżeli jeszcze stoicie w korku, to mamy dla Was gościa, który jest z Mysłowic, a dobrze się objeżdża ten korek na S1 przez Mysłowice, poseł Wojciech Król. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Kiedyś Mysłowice miały takie hasło, że stąd wszędzie blisko i to się dzisiaj potwierdza, że z Mysłowic bardzo dobrze się wyjeżdża, chociażby do miasta, stolicy województwa śląskiego, czyli do Katowic, więc jeżeli ktoś szuka swojego miejsca na zakup mieszkania czy budowę domu, to polecam Mysłowice.
Pan już zakończył kampanię na prezydenta Mysłowic, a brzmi to tak jakby już albo pan prezydentem był, co się nie udało, albo jeszcze miał aspiracje, żeby nim zostać.
Ja kibicuję Mysłowicom, dlatego będę zachęcał również do tego, żeby w Mysłowicach mieszkać, bo w Mysłowicach się dobrze mieszka. Również wybrałem to miejsce dla siebie.
No ja dzisiaj jechałem z Tychów i tak jak większość ludzi na S1 mogłem się poczuć trochę jak Grzegorz Schetyna, taka bezsilność. Samochód zatankowany, trasa gotowa, teoretycznie wszystko powinno być dobrze, a tutaj stoimy w korku i nie da się nic zrobić. Moim światełkiem w tunelu był zjazd na Kosztowy, a jest jakieś światełko w tunelu dla Platformy Obywatelskiej?
To pokazuje, że każdy może stanąć w takich okolicznościach, które nie jest w stanie przeskoczyć. Rzeczywiście jesteśmy w takim momencie, w którym staramy się odpowiedzieć na pytanie, co się wydarzyło, dlaczego nasz elektorat nie był na tyle zmobilizowany, żeby wziąć udział w tych wyborach do Europarlamentu. Niemniej trzeba powiedzieć, że ten wynik prawie 40% jest dobrym wynikiem i gdyby ktoś parę miesięcy temu być może powiedział, że koalicja przeciwko PiS-owi trochę w ten sposób, która będzie budowana, dotknie 40%, to bylibyśmy przekonani, że ten wynik będzie wynikiem zwycięskim. Okazało się, że Prawo i Sprawiedliwość lepiej mobilizuje swój elektorat.
No właśnie też zmobilizowało swój elektorat, a jest pan zadowolony z kampanii, którą przeprowadzili pańscy koledzy?
Ja powiem w ten sposób, bo nawiązał pan, zaczęliśmy trochę od Mysłowic. Kiedy przegrywa się wybory, to znajduje się wiele osób, które przychodzą, dzwonią i mają wiele pretensji do tego, że kampania została źle przeprowadzona i podpowiadają, co należałoby lepiej zrobić i dlaczego pytają, dlaczego tak nie zostało to zrobione. Kiedy wygrywa się wybory, a też wygrywałem wybory, to jest wiele osób, które dzwoni i mówi, świetnie to zrobiłeś, nikt lepiej by tego nie zrobił, dobrze, że też mnie posłuchałeś. I sukces ma wielu ojców.
No sukces ma wielu ojców.
Nie uważam, że jest to porażka Grzegorza Schetyny. Uważam, że Grzegorz Schetyna zbudował projekt, w który jeszcze jakiś czas temu pewnie nikt by nie uwierzył. I dzisiaj łatwo jest krytykować i wytykać błędy z kampanii wyborczej. Oczywiście, gdyby ona była doskonała, to wygralibyśmy te wybory, a je przegraliśmy, ale tego nigdy nie wiadomo, planując kampanię wyborczą. Trzeba wyciągać wnioski, uczyć się na tych błędach. Zresztą z każdej porażki wychodzimy mądrzejsi.
W życiu nie zawsze się wygrywa, a porażki mają też pomagać nam w dążeniu do sukcesu.
No, z każdej porażki wychodzi się mądrzejszym, pan mówi, to Korwin-Mikke ma dużo porażek za sobą. Chciałby pan skończyć jak Korwin-Mikke?
Ani ja, ani pan redaktor nie chciałby skończyć jak Korwin-Mikke, ale Korwin-Mikke jest tak kontrowersyjną i skrajną postacią, że z pewnością trudno będzie mu dojść do sukcesu wyborczego w Polsce. Ja w taki sukces nie wierzę. Myślę, że zresztą, a i tutaj należałoby zadać pytanie, czy jest to też porażka Korwina-Mikke, czy jest to jego porażka, czy zwycięstwo, bo to zależy, na co się nastawia. Myślę, że tak buduje swoją politykę na kontrowersyjnych wypowiedziach, że zakłada, że te kilka procent będzie miał i będzie istniał w przestrzeni publicznej. Być może z jego punktu widzenia jest to jakieś zwycięstwo, że zawsze w tej polityce na tych kilku procentach funkcjonuje.
Nie bez przyczyny tutaj przytaczam Janusza Korwina-Mikke, dlatego że Jerzy Buzek powiedział po dla niego wygranych wyborach, ale z perspektywy koalicji przegranych, że koalicja powinna być szersza. Są takie środowiska, z którymi pan by nie poszedł do wyborów?
No nie wyobrażam sobie, żeby koalicja obywatelska, europejska, żeby koalicja, która tak demokratyczna, która jest budowana w Polsce, no została zasilona przez takie ugrupowania jak Konfederacja. Nie mieści mi się to w głowie i z pewnością niczyja wyobraźnia tak daleko nie sięga, żeby uznać, że jest to możliwe.
Nawet poseł Liroy Marzec by się nie zmieścił?
Poseł Liroy Marzec jest bardzo sympatycznym posłem. Mieliśmy przyjemność kilkukrotnie z sobą rozmawiać, pracować w Komisji Kultury. Pan poseł Liroy Marzec pracuje w Komisji Kultury i Środków Przekazu. Jest osobą mądrą, inteligentną, błyskotliwą i jestem niewątpliwie zaskoczony tym, że znalazł się w tej formacji, która zwie się Konfederacją.
Mówił pan, że Koalicja Europejska to wielki sukces Grzegorza Schetyny. PSL-owi się ta konfiguracja nie spodobała i proponuje swoją własną koalicję polską, która miałaby być osią chadecką, konserwatywną. Pan by się wpisał w tą formułę?
PSL szuka swojej tożsamości. Polskie Stronnictwo Ludowe niewątpliwie buduje koalicję, na pewno nie przeciwko Platformie Obywatelskiej. 8 lat rządów Platformy i PSL-u pokazało, że te dwie formacje są bliskie poglądowo i potrafią z sobą dobrze współpracować.
Pani premier Szydło tak samo zaczyna przez 8 ostatnich lat.
Zakładam, że Platforma Obywatelska po wyborach razem z Polskim Stronnictwem Ludowym będą tworzyć rząd. Czy będzie to Grupa pod nazwą Polskie Stronnictwo Ludowe, czy Koalicja Polska, czy może jeszcze inna, czy będziemy razem, czy osobno startować w wyborach, łączą nas wspólne wartości i jestem przekonany, że jeżeli będzie taka możliwość, o której zdecydują oczywiście wyborcy, to będziemy z Polskim Stronnictwem Ludowym współpracować. Mnie bardzo dobrze z Polskim Stronnictwem Ludowym się współpracuje.
W województwie śląskim te wybory europejskie pokazały taki remis, bo Koalicja Europejska 3 mandaty, PiS 3 mandaty, no ale z perspektywy Platformy to jednak jeden mandat mniej, bo za Marka Plurę, którego również pan popierał, wszedł Marek Alebalt, czyli SLD. Te wybory za nami, ale przed nami wybory do Parlamentu Polskiego, Sejm i Senat. Czy nie boi się pan, że pana miejsce, startował pan w wyborach do Sejmu z 5. miejsca, teraz zajmie ktoś inny z SLD, z Nowoczesnej, być może z PSL-u?
Startowałem z szóstego miejsca, bo to szczęśliwe dla mnie miejsce, ale formuła koalicji polega na tym, że musimy się też przesunąć, tak żebyśmy się wszyscy zmieścili.
Z 6.
To, czego bardziej się boję, to to, że Prawo i Sprawiedliwość kolejne lata będzie w Polsce rządzić i doprowadzi do wielkiego kryzysu poprzez swoją politykę. Tego się bardziej boję niż to, czy ja będę posłem, czy nie.
A chciałby pan być?
Jeszcze nie wiem, czy będę startował w wyborach. W związku z tym trudno mówić o potencjalnej porażce. Niewątpliwie będę wspierał Platformę Obywatelską, będąc kandydatem bądź nie, bo takie decyzje dopiero będą zapadać, bo dopiero rozmawialiśmy o wyborach do Europarlamentu, więc trudno dzisiaj zakładać z mojej perspektywy, że na 100% będę kandydował, skoro jeszcze takie rozmowy się nie odbywały.
Jeżeli zostaną ogłoszone wybory na 13 października, to warto byłoby te rozmowy przeprowadzić szybko.
Jest to oczywiście bardzo prawdopodobne, że w tych wyborach startować będę. Natomiast do tej pory zajmowaliśmy się wyborami do Europarlamentu. Teraz dopiero zaczynamy przygotowywać się do wyborów parlamentarnych i wierzę w ten projekt. Jestem od dawna związany z Platformą Obywatelską, choć z przerwami, bo był taki okres, w którym członkiem Platformy Obywatelskiej nie byłem. Nie z własnej woli, ale taka sytuacja miała miejsce. Niemniej wierzę w to, że Platforma Obywatelska te wybory ma szansę wygrać, ale musimy pamiętać o tym, że dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość dysponuje lepszymi narzędziami do tego, żeby mobilizować swój elektorat. Jednak ten, kto rządzi, ma łatwiej w kampaniach wyborczych.
No, prezydent Lasok wierzył w posła z Mysłowic, czy prezydent Wójtowicz również uwierzy w posła Króla?
Pogodziliście się już?
My się nigdy nie skonfliktowaliśmy tak naprawdę.
A przyjaciółmi też nie jesteście.
Byliśmy konkurentami w wyborach i oczywiście nie jest to tajemnicą, że przyjaciółmi nie jesteśmy. I prawdopodobnie ciężko byłoby nam być przyjaciółmi, dlatego że mamy bardzo różne poglądy, nie tylko polityczne. Prezentowaliśmy dwie bardzo różne wizje. Zresztą ten wynik pokazał, że społeczeństwo w Mysłowicach również podzieliło się, bo rzeczywiście ciężko rządzić, kiedy ma się poparcie sięgające lekko powyżej 50% poparcia. Dlatego ja dzisiaj kibicuję prezydentowi Mysłowic, bo to jest miasto, w którym ja mieszkam i chciałbym, żeby Mysłowice się rozwijały i do tego wszystkich namawiam, żebyśmy trzymali kciuki, pomagali prezydentowi Mysłowic w tym, żeby miasto się rozwijało.
Rozumiem, że ta deklaracja kibicowania prezydentowi jest tutaj...
Choć oczywiście ruch należy do pana prezydenta. Jeżeli będzie chciał skorzystać z mojej pomocy, to wie, jak mnie znaleźć. Nie jest to trudne w Mysłowicach. Moje biuro poselskie jest bardzo blisko, zresztą dysponujemy do siebie telefonami i niejednokrotnie rozmawialiśmy, więc znamy swoje imiona i być może rzeczywiście wszystkim byłoby łatwiej, gdyby pole do współpracy było. Natomiast uważam, że po przegranych wyborach, przeze mnie przegranych wyborach, zostawiam to pole do działania panu prezydentowi Wójtowiczowi. Jeśli będzie zainteresowany współpracą, to ja jestem do dyspozycji, natomiast trudno, żebym się narzucał. Oczywiście też trudno się współpracuje, kiedy jednostki podległe prezydentowi mają zakaz zapraszania mnie na jakiekolwiek wydarzenia, albo stowarzyszenia, z którymi ja współpracuję od dawna, nie mogą nawet mieć mojego logotypu na swoich banerach, jeśli wspieram ich od dłuższego czasu, bo jeden z klubów został wyrzucony z Mysłowic, nie mógł organizować zawody z tego względu, że jak mnie poinformowali, na ich materiale promocyjnym było godło, pod którym było napisane patronat poseł na Sejm Wojciech Król.
Aż tak się pan naraził? Rozumiem, że deklaracja kibicowania prezydentowi Mysłowic nacechowana jest z nadzieją na to, że również będzie kibicował panu. A płaci pan już wyższe rachunki albo jest gotowy do płacenia wyższych rachunków za prąd?
Nikt nie jest gotowy do płacenia wyższych rachunków za prąd i to jest...
Pański kolega Borys Budka zapowiedział w piątek zeszły, że będą rosły rachunki, ale chyba jeszcze nikt tego nie zauważył.
Oczywiście mało osób <clears throat> chyba zwróciło uwagę na to, że te rachunki nie tylko za prąd są zdecydowanie większe, bo kiedy rząd chce komuś dać 500 zł, to musi zabrać 700-800 zł. I czują to niewątpliwie przedsiębiorcy. I wolałbym taki system, w którym Polacy lepiej zarabiają, w którym pracodawca może lepiej zapłacić pracownikowi za jego pracę, a nie taki system, w którym pracodawca musi do pensji gołej, którą przelewa na konto, dodać ponad 70%, żeby odprowadzić do państwa, żeby to państwo z tej kwoty przekazało dofinansowanie kilkuset złotowe. Bo to nie państwo daje, to są pieniądze obywateli i obywatele powinni te pieniądze po prostu zarabiać tam, gdzie pracują.
Wojciech Król, który chciałby, żeby pietruszka nie była tak droga, był moim i Państwa gościem. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.